Radio Kraków.
Już prawie dziesięć minut po trzynastej na zegarze Radia Kraków. Kolej, na kolejną konfrontację przedwyborczą oddaję głos Jackowi Bańce.
Dzień dobry. Dziś senacki okręg numer trzydzieści trzy, jeden z dwóch krakowskich okręgów. No i w studiu Radia Kraków wyjątkowo troje kandydatów. Witamy Renatę Godyń-Swędzioł, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest z nami Bogdan Klich, senator Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
I Łukasz Gibała, poseł niezrzeszony. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Troje kandydatów, dlatego nieco inne reguły. Każdy z Państwa będzie proszony o postawienie po jednym pytaniu, każdemu z kontrkandydatów. Przypomnę, że pytanie, zadawanie pytania nie może trwać dłużej niż minutę. Z kolei dwie minuty mamy na odpowiedź.
Czyli nie mamy możliwości, panie redaktorze, dyskutować w ogóle?
Ustaliliśmy tutaj... No, no takiej, no w ramach tych dwóch minut y, rzeczywiście można ewentualnie odpowiedzieć jednym słowem, dwoma słowami, no ale, ale umówmy się, żeby, żeby odpowiedzi nie były dłuższe i ta ewentualnie nie, niewielka dyskusja dłuższa niż, niż dwie minuty.
Nie da rady.
Troszkę szkoda, dlatego że z punktu widzenia naszych słuchaczy, a przecież o słuchaczy chodzi, to dyskusja na tematy najważniejsze dla Krakowa i najważniejsze dla Polski powinna być jak najdłuższa.
Panie senatorze, gwarantuję, że mimo tych twardych zasad, twardych reguł, dyskusja tutaj będzie i na, na pewno emocjonująca. Ustaliliśmy tutaj nieco wcześniej, że rozpocznie pani dyrektor. Pani dyrektor zada pierwsze pytanie, no a potem już według kolejności siedzenia, czyli pan senator i pan, pan poseł. Zatem pani dyrektor Renata Godyń-Swędzioł jako pierwsza.
Dzień dobry. Ja do pana senatora Klicha. Jest pan, podobnie jak ja, lekarzem. Chciałam zatem zapytać o obietnicę, jaką Platforma Obywatelska złożyła swoim wyborcom, gdy obejmowała władzę. Proponowaliście likwidację Narodowego Funduszu Zdrowia. Nie zrobiliście tego przez osiem lat. Obecnie to rozwiązanie proponuje w swoim programie Prawo i Sprawiedliwość. Państwo to krytykujecie. Dlaczego? Jakie są rozwiązania korzystne w tym zakresie według pana senatora?
Odpowiada pan senator Klich.
Zrobiliśmy pani, zrobiliśmy pani dyrektor bardzo dużo, jeżeli chodzi o politykę zdrowotną, jak i jeśli chodzi o politykę prorodzinną. Sama pani jako dyrektor szpitala jest beneficjentem tych wielkich środków, które popłynęły na kardiologię. Kardiologia dzisiaj to coś zupełnie innego niż kardiologia przed ośmioma, ośmioma laty. Jeżeli chodzi o opiekę nad dziećmi narodzonymi, to urlop macierzyński został wydłużony do dwudziestu sześciu tygodni, podobnie urlop rodzicielski. Zostały dofinansowane opieki, nowe formy opieki nad dziećmi. Zalegalizowaliśmy opiekę niań, które, za, którą, za które płacimy. Składki do zusu i składki na ubezpieczenie zdrowotne, mam na myśli państwo. Zostały wprowadzone istotne zmiany w becikowym. Ustawa żłobkowa pozwoliła na to, żeby radykalnie, ponad dziesięciokrotnie zwiększyła się liczba, liczba żłobków w Polsce. No i wreszcie zostały zwiększone dofinansowania na utrzymanie i na powoływanie żłobków aż do osiemdziesięciu procent, które są finansowane z budżetu państwa, a tylko dwadzieścia procent z gminy. To mało?
Panie senatorze, moje pytanie było. Była obietnica, że swoim wyborcom Platforma Obywatelska, gdy obejmowała władzę, stwierdziła, że zlikwiduje Narodowy Fundusz Zdrowia, żeby zwiększyć dostępność i świadczenia, żeby wzrosły koszty.
Pan senator. Mhm. Dajmy odpowiedzieć panu senatorowi. Pani dyrektor.
A pan odpowiada nie na temat.
Ja odpowiadam o tym, co realnie zostało zrobione, a nie o sprawach, które w gruncie rzeczy mają mały wpływ na funkcjonowanie opieki zdrowotnej, dlatego że jakiś płatnik być musi i pani o tym doskonale wie, więc zadaję pani pytanie tak naprawdę w próżnię. Jakiś płatnik być musi, ktoś musi prowadzić te działania, które prowadzi Narodowy Fundusz Zdrowotny, z którego korzystają zakłady opieki zdrowotnej, począwszy od opieki podstawowej, a skończywszy na, na pani szpitalu.
Dobrze, dwie minuty, dwie,
Więc to jest, to jest, to jest pójście w boczną zupełnie uliczkę. Liczy się to, co realnie zostało zrobione dla pacjentów, dla dzieci, dla rodzin, także dla tych dzieci starszych, o których nie zdążyłem, nie zdążyłem
dwie minuty, panie senatorze, w ramach tej odpowiedzi minęły.
Nie, panie senatorze,
powiedzieć, oraz...
Teraz, teraz,
to nie jest pytanie w próżnię, przerwę panu, dlatego że nie ma zwiększonej dostępności świadczeń, są zwiększone wykonywania usług, za
teraz czas dla senatora Klicha. Pani dyrektor, pani dyrektor, pani z... czas pani się skończył na
O,
które ten
zadawanie tego pytania.
przepraszam bardzo. Nie, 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 nie.
płatnik nie płaci
Dobrze.
To proszę, proszę, proszę nie
i po prostu tyle.
Pani dyrektor,
wprowadzać naszych słuchaczy w błąd.
Nie, ja dobrze
Pani senator,
panie senatorze,
mówię.
pani dyrektor, proszę nie wprowadzać,
pytanie teraz
Nie.
nie wprowadzać naszych słuchaczy w błąd, dlatego że zostały zwiększone również świadczenia na świadczenia onkologiczne, o czym pani też doskonale
po pana stronie. Panie senatorze,
Jest to
wie,
panie,
też nie wypeł-, nie jest dopracowana cała sytuacja onkologiczna.
celem zwiększenia. Kardiologia, kardiologia stoi w tej chwili na zupełnie innym poziomie i pani jest beneficjentem tego, więc proszę nie zapominać o tym,
panie senatorze,
Nie, ja nie jestem
czego pani
minuta na zadanie pytania.
beneficjentem kardiologii.
doświadcza.
Panie senatorze, minuta na zadanie pytania.
Ja chciałem zapytać, może tak dookoła pójdziemy, <laughs> chciałem zapisać, zapytać pana posła Gibałę.
Bardzo miło, proszę.
Przeglądałem pańskie ulotki i pańską, pańską gazetkę i mam takie wrażenie, że przypisuje sobie pan wiele, a może nawet bardzo wiele nie swoich, nie swoich zasług, także tych, które dotyczą spraw, którymi ja się zajmowałem i, których, i które w Krakowie uruchamiałem. Na przykład Balice. Pana, jak był pan posłem, a ja ministrem, nigdy u mnie nie było. Nigdy się pan nie zgłosił w sprawie Balic. Mówi pan o tym, że Balice rozwinęły się także dzięki pańskiemu y, działaniu. Mam wątpliwości co do tego, bo Balice rozwinęły się dzięki temu, że w, przed kilkoma laty jako minister podjąłem dwie kluczowe decyzje dla Balic, to znaczy o przekazaniu w zarząd zarówno dróg kołowania, jak i pasa startowego portowi lotniczego, lotniczemu zarządzania, jak i trzydziestu paru hektarów, na których rozwinęła się płyta postojowa.
Prosimy o pytanie, panie senatorze.
Tych spraw jest więcej. Fundusz Rewaloryzacji Zabytków Krakowa, festiwale krakowskie, szkoły, prawda, i parę jeszcze innych rzeczy, które pan sobie przypisuje, a to nie są pańskich zasług, to nie są pańskie zasługi.
Panie senatorze, ale prosimy już o pytanie.
Czy tak można? Czy to nie jest wprowadzanie w błąd opinii publicznej?
Dobrze, to zostało postawione pytanie. Poseł Gibała odpowiada.
Przede wszystkim to jest tak, że w wielu ważnych kwestiach da się osiągnąć sukces tylko jeśli działa więcej niż jedna osoba. Więc ja nie przypisuję sobie tego sukcesu na wyłączność i mam nadzieję, że pan też sobie tych sukcesów nie przypisuje na wyłączność. Jak chodzi o szkoły, to był taki moment, kiedy prezydent Majchrowski i jego zastępczyni chcieli zlikwidować mnóstwo szkół, szkół w Krakowie. Ja sam interweniowałem w przypadku czterech szkół i w przypadku każdej z tych szkół udało mi się po rozmowie z rodzicami, po rozmowie z władzami miasta, po wysłaniu pisma uzyskać zapewnienie, że te szkoły nie zostaną zlikwidowane i nie zostały. Nie wiem w przypadku ilu pan interweniował, jeśli również pan interweniował w przypadku tych szkół, to jest mi bardzo miło, że jest to nasz wspólny sukces. W przypadku Narodowego Funduszu Rewaloryzacji Zabytków Krakowa, czyli specjalnej puli pieniędzy, która co roku trafia na to, żeby można było odnawiać krakowskie zabytki, to przypomnę, że niedawno rząd, który pan popiera, zmniejszył tę pulę z czterystu pięciu milionów do trzydziestu i były takie plany, żeby w ogóle tę, tę pulę całkowicie zlikwidować. Ale ja napisałem pismo do prezydenta Komorowskiego, napisałem pismo do ministra kultury. Rozmawiałem również w, w parlamencie, w Sejmie z kolegami parlamentarzystami, żeby się wycofali z tych pomysłów. Też nie wiem, co pan zrobił. Jeśli pan zabiegał o to, to bardzo się cieszę i, i jest mi miło z tego powodu. Ja zrobiłem w tej sprawie bardzo, bardzo dużo i cieszę się, że nie poszła, nie poszła ta sprawa dalej, że, że nie został, nie został ten fundusz całkowicie zlikwidowany, chociaż jest cały czas mniejszy, o piętnaście milionów niż, niż był dwa lata temu. Jak chodzi o sprawę Balic, no to rzeczywiście pan jako minister przekazał dwieście hektarów lotnisku i tutaj to, to jest akurat pańska zasługa. Ale ja też w tej sprawie działałem. Jeszcze zanim pan został ministrem, jeszcze poprzedniej, dwie kadencje temu, jak byłem radnym sejmiku, udało mi się pod apelem ponadpartyjnym zgromadzić podpisy przedstawicieli wszystkich radnych sejmikowych z wszystkich klubów. Naciskaliśmy bardzo mocno na ministra. Potem wielokrotnie w tej sprawie zabierałem głos i w mediach, i, i, i z mównicy sejmowej. Więc ja bym do pana, panie ministrze, apelował, żebyśmy nie kłócili się, który z nas ma większe zasługi w tej czy w innej sprawie, tylko żebyśmy działali na rzecz Krakowa zawsze w sposób odważny i nie bali się też głosować często wbrew dyscyplinie partyjnej za Krakowem, bo pan miał z tym problem.
No, muszę, muszę, muszę powiedzieć, że ta odpowiedź mnie, odpowiedź mnie nie, umówiliśmy się, że można się odnieść do tego, tak?
Tyle Łukasz Gibała, dla, ale, ale panie senatorze, będzie pan miał od, y, okazję, kiedy, kiedy poseł, poseł Gibała...
Jednym albo dwoma zdaniami. Muszę powiedzieć, że ta odpowiedź mnie nie satysfakcjonuje, dlatego że przecież w tej sprawie tej szkoły, o której pan mówi, jednej z tych czterech szkół, czyli szkoły na Skwerowej, to nie za sprawą pańskiej interwencji, tylko za sprawą decyzji dyrektorki szkoły o tym, że oni przyjmą przedszkole do tego budynku, który jest tam, w którym, w którym, w którym się mieszczą.
Czterech, tak.
Prezydent Majchrowski zgodził się na pozostawienie tej szkoły. A jeśli chodzi o Balice, powtórzę raz jeszcze, nigdy pana u mnie nie było.
Panie senatorze, o czas, czas będzie pan miał, kiedy poseł, poseł Gibała pana zapyta. Być może już teraz w tym momencie, bo teraz czas dla, właśnie, właśnie, dla, dla posła Gibały.
Tak, tak. Skieruję pytanie do pana senatora. I też o Krakowie chciałem z panem senatorem porozmawiać. Mam tutaj wyciąg z pańskich głosowań w ostatniej kadencji, w tej kadencji w Senacie. I tak na przykład szesnastego lutego dwa tysiące dwunastego roku głosował pan przeciwko przekazaniu pieniędzy na budowę północnej obwodnicy Krakowa oraz przeciwko pieniądzom na szybką kolej aglomeracyjną w Krakowie. A na przykład dziewiątego stycznia dwa tysiące piętnastego roku głosował pan przeciwko zwiększeniu pieniędzy o pięć milionów na Narodowy Fundusz Rewaloryzacji Zabytków Krakowa. I takich głosowań, panie senatorze, jest mnóstwo, kiedy pan głosował przeciwko Krakowowi. Dla mnie to jest szczególnie bulwersujące, bo ja zawsze miałem odwagę głosować za Krakowem i wiem, jak wiele nasze miasto traci przez to, że posłowie często boją się, posłowie z regionu, właśnie zagłosować za naszym miastem. I w związku z tym mam do pana pytanie. Dlaczego pan nie miał odwagi w tych wszystkich głosowaniach, w kwestii północnej obwodnicy Krakowa, w kwestii pieniędzy na zabytki i w wielu innych kwestiach, wbrew dyscyplinie partyjnej, zagłosować za Krakowem?
Senator Klich odpowiada.
No to nie jest kwestia odwagi, dlatego że u pana z kolei na odwadze często się kończy, a nic z tego nie wynika. Kompletnie z tego nie wynika. To zależy od tego, czy ktoś potrafi uprawiać politykę zespołowo, czy też jest singlem, tak jak pan. W tej grze zespołowej, konkretnie w tych głosowaniach za S siedem, przecież tego pan nie dopowiada już w, w rozwinięciu pytania, chodziło o wkład własny do projektu, który miał być finansowany ze środków Unii Europejskiej. A zatem, gdyby to głosowanie przeszło, to wtedy z ustalonych już z Unią projektów musiały być zabrane środki przyznane przez Unię Europejską. Przyzna pan, że na realizację całej S siedem potrzebujemy ponad dwieście milionów złotych, a wtedy chodziło o kwotę około trzydziestu milionów złotych. I w ten sposób nie, nie mielibyśmy ani tego projektu, który został już uzgodniony z Unią Europejską, <laughs> ani nie mielibyśmy nawet porządnego rozpoczęcia S siedem.
To nie to. to.
Każda z tych spraw, jeśli po, po, pozwolę, pozwoli skończyć, musi mieć swój czas. S siedem, jak pan wie, jest w tej chwili prowadzona. Wschodnia obwodnica Krakowa pomiędzy Igołomską a Bagrami jest budowana. Możemy to zobaczyć naocznie. Przejście autostradowe przez Wisłę jest, jest również budowane. To jest ten czas, kiedy S siedem zaczęła być realizowana, a w ostatnim czasie mamy również decyzję o tym, że będzie realizowana ten rodzaj, ten odcinek pomiędzy granicami województwa świętokrzyskiego a Krakowem. To jest To jest ilustracja tego, co chciałem powiedzieć. Mianowicie każda sprawa musi mieć swój czas i ta sprawa też dojrzała do tego w ubiegłym roku i w roku bieżącym. Uważam, że dobrze się stało, że te inwestycje są realizowane, natomiast działalność singlowa i takie wymachiwanie szabelką, jak pan sugeruje, nie ma kompletnie w polityce sensu.
Dwie minuty mijają, panie senatorze.
To ja króciutko tylko. No niestety, pan senator się całkowicie myli. Północnej obwodnicy Krakowa, o którą się pytałem, nie ma w planach budowy do roku dwa tysiące dwudziestego, ani w za,
Ja powiedziałem o
Dobrze.
ani, ani, ale proszę mnie, ale, ale ja pytam o północną.
wschodniej. Ja powiedziałem o wschodniej, która jest w tej chwili realizowana.
Ani nie ma, nie ma jej w ogóle w planach, pomimo że od czterystu lat jest planowana, też nie ma jej w planach rządowych e, finansowania i, e, i ona kosztuje około miliarda złotych i te pieniądze powinny się znaleźć, bo jest w tych planach wiele innych odcinków, w innych województwach, które mają dużo mniejsze natężenie ruchu.
Przepraszam najmocniej.
Dobrze. Tyle poseł Gibała pytający senatora Klicha.
I bez domknięcia tej północnej obwodnicy Krakowa cały czas ruch właśnie tranzytowy, tranzytowy będzie szedł przez środek Krakowa i to jest wina tego, że posłowie i senatorzy z regionu, tacy jak pan, nie mieli odwagi, panie senatorze, nie mieli odwagi głosować za.
Czas dla pani dyrektor. Panie pośle. Panie pośle. Czas dla pani dyrektor Renaty Godyń-Swędzioł. Teraz już pytanie do, do Łukasza Gibały. Wyboru nie ma.
Ja mam pytanie do pana posła, który w okresie tym, jak pan senator był ministrem obrony, był w Platformie Obywatelskiej. Proszę mi powiedzieć, dlaczego prowadziliście nieodpowiedzialną politykę wobec Rosji, którą państwo nazywaliście polityką niedrażnienia. Dlaczego w tym okresie pan nie protestował, żeby nie było zakazu młodych ludzi poborów do wojska? Nie ma obecnie w ogóle żadnych szkoleń. Jak y, wygląda na dzień dzisiejszy obronność? Jest, nie przeanalizowaliście, że za kilka lat będzie zmiana demografii. Jest napływ cudzoziemców, nie wiadomo, co to są za ludzie. Ja ostatnio byłam na szczelnicy, tworzą się jakieś paramilitarne zrzeszenia, sami się uczą na koszt własnego i teraz mam pytanie.
Pani dyrektor, pytanie.
Jak pan widzi, jak wygląda na dzień dzisiejszy obronność i do czego dojdzie? Bo wiem, że wszystkie jednostki wojskowe do godziny szesnastej pracują, a potem nawet ich jednostki są ochraniane przez firmę ochroniarską.
Pytanie o obronność do posła Gibały. Poseł Gibała odpowiada.
Tu było kilka kwestii. Jak chodzi o pobór do wojska, to ja uważam, że dużo skuteczniejsza jest armia zawodowa od armii z poboru. Lepiej na to przeznaczać pieniądze i dlatego nie protestowałem, a wręcz popierałem tę decyzję i dalej ją popieram. Jak chodzi o kwestię Rosji, to Rosja prowadzi barbarzyńską politykę, politykę skrajnie imperialistyczną, ale to, co proponuje Prawo i Sprawiedliwość, czyli żebyśmy samodzielnie wychodzili przed szereg w Unii Europejskiej czy w NATO, wymachiwali szabelką, jest nieodpowiedzialne. Ja uważam, że polskie zabiegi powinny się skupiać na tym, ażeby przekonać naszych partnerów z Europy Zachodniej, którzy często mają zbyt łagodny stosunek do Rosji, bo nie mają takiej historii jak my, oraz przekonać Amerykanów, że oni w większym stopniu razem z nami w ramach struktur Unii Europejskiej czy w ramach NATO powinni prowadzić twardą politykę wobec Rosji, politykę sankcji gospodarczych, politykę sankcji politycznych, samodzielnie niewiele zrobimy. I to jest nasze główne zadanie. Natomiast no, pani partia nie będzie zdolna prowadzić takiej polityki, ponieważ wy za bardzo na forum Unii Europejskiej ciągniecie w, w swoją stronę. Jesteście ludźmi, którzy zamiast akceptować pogłębioną integrację Unii Europejskiej, zamiast akceptować również wspólną politykę obronną Unii Europejskiej, wspólną politykę zagraniczną, uważacie, że Unia Europejska jest jakimś zagrożeniem, a tymczasem jeśli Polska ma być bezpieczna, to tylko właśnie poprzez większą integrację europejską i poprzez to, że tutaj będą stacjonowali żołnierze amerykańscy, że będziemy częścią Unii Europejskiej. Sami, sami, się, sami się nie obronimy, pani, pani dyrektor.
Nie zgodzę się z panem posłem, bo teraz pan poseł jest niezrzeszony, czyli jest samodzielny, niezależny, więc bardzo mam pytanie. Program pana do kogo jest zbliżony? Do Platformy Obywatelskiej czy do PiSu? I nie zgodzę się, że PiS
Proszę
Panie pośle,
będzie
uprzejmie, odpowiem.
proszę się odnieść.
wymachiwał samą
Mhm.
Tak, ależ bardzo chętnie pani odpowiem.
szabelką.
Mój program jest przeciwieństwem programu dwóch wielkich partii, Platformy i PiSu. Ja uważam, te dwie wielkie partie zawłaszczają partie, e, zawłaszczają państwo, upychają wszędzie swoich krewnych, swoich znajomych na funkcje publiczne. Kłócą się o wszystko, nie są w stanie dojść do porozumienia. I, ten, i na tym traci i Polska, i traci Kraków. Dlatego, że to, co, co państwo robicie, zarówno Platforma, jak i PiS, to jak te dwie wielkie partie zabijają samodzielność myślenia w swoich członkach, jak, zabiera, jak zabijają niezależność.
Dwie minuty minęły,
Ci posłowie są tylko,
Pan był w
panie pośle.
tylko maszynką
Platformie
Dobrze, dobrze.
do, do, do głosowania.
Obywatelskiej i pan
Proszę
Ale już od...
nie zawetował wiele rzeczy.
państwa, dwie minuty na odpowiedź minęły. Senator Klich pyta dyrektor Godyń-Swędzioł teraz.
Nawiasem mówiąc, żaden z posłów PiSu nie wetował pięciu głównych ustaw profesjonalizacyjnych, a tylko niektórzy wstrzymali się od głosu. Pięć głównych ustaw profesjonalizujących polską armię przeszło przy miażdżącej przewadze w Sejmie, w tym znacznej większości, znacznej większości albo jednomyślności posłów PiSu.
Ale pan, po, ja teraz odpowiem
Natomiast, natomiast,
Panie senatorze, panie senatorze,
panu, że na dzień
natomiast chciałem pani zadać,
pan senator, pan
dzisiejszy, na dzień
pani zadać,
senator,
dzisiejszy nie ma żadnej
chciałem pani zadać pytanie, ponieważ nie ma.
pa, za moment pani
obronności narodu.
Yy, chciałbym
odpowie.
Nie, no bo cały czas pan senator mówi, a pan mnie nie dopuszcza.
też mieć prawo do tego, żeby, żeby móc zadać pytanie pani, pani dyrektor.
Właśnie o tym, szanowni państwo, mówiłem, jak to przedstawiciele dwóch wielkich partii cały czas się kłócą.
Chciałbym zapytać panią o taką rzecz. Pani nie jest rodowitą krakowianką.
Jestem rodowitą.
Pani mieszka w Krzeszowicach.
Nie, mieszkam w Krakowie.
Pani jest swoistym desantem.
Czyli pan nie, pan w ogóle nie rozumie.
Pani jest...
Bardzo proszę.
Ja się posługuję spotem, który został, spotem, który został wyemitowany w, ostatnio
Przepraszam, ja chodziłam, no to nie, spot. Nie,
Pani, pani
w,
absolutnie nie.
dyrektor, dajmy
przez panią,
Ja powiem tak,
panu senatorowi zadać pytanie.
gdzie pani...
chodziłam do liceum prezentek
Sekundę, proszę mi pozwolić zadać pytanie.
Pa,
prywatnego,
Proszę mi
pani
potem
pozwolić zadać pytanie.
dyrektor, pa, pani dyrektor,
skończyłam, skończyłam, nie, absolutnie,
Proszę mi pozwolić zadać pytanie, potem pani odpowie.
nie, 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 tak nie może
Mianowicie
nie, nie, nie.
być. Panie senatorze,
w swoim spocie, w swoim spocie wyborczym pani mówi o tym, że, cytuję, całokształt
Ja jeszcze nie miałam spotu wyborczego.
tym, który jest na YouTubie. Proszę sobie zobaczyć swój spot.
No,
Całokształt, cytuję, działań pani na rzecz Krzeszowic i Małopolski ma duże znaczenie społeczne.
na
Tak?
panie, panie senatorze, proszę postawić pytanie, bo
Małopolskiej, w tym Krakowie.
W Krakowie zasadniczą sprawą jest w tej chwili smog. W Krakowie wszyscy żyjemy tym, czy prezydent Duda podpisze, czy ja jeszcze nie skończyłem, Czy, czy, czy prezydent Duda podpisze, czy też nie podpisze ustawy antysmogowej?
Ja panu przerwę.
Żyjemy tym dlatego, ponieważ przeciętna długość życia w Krakowie jest mniejsza aniżeli w innych miastach.
Panie senatorze, proszę o pytanie.
Co pani zrobiła do tej pory, żeby przekonać prezydenta Dudy do podpisania tej ustawy? I co pani zrobi, gdyby, nie daj Boże, prezydent Duda zachował się e, odwrotnie i tej ustawy nie podpisał?
Dobrze, odpowiada Renata Godyń-Swędzioł.
Ja nie zgodzę się z tym pytaniem i odpowiedzią, informacją pana senatora, że ja jestem desantem. Ja bardzo dużo zrobiłam dla Krakowa i to naocznie, macalnie może pan zobaczyć. Szpital Narutowicza jest jednym z najlepszych szpitali. Baza szkoleniowa, dydaktyczna, jak i baza, która udziela usługi świadczeń medycznych na najwyższym poziomie. Tego pan nie powie. Jest infrastruktura świetnie zrobiona, mamy lądowisko, mamy wszystko.
Ale co z tym smogiem?
Jest to, proszę pana, zasługa nie tylko moja, tak jak wy tu państwo mówili, tylko zasługa wszystkich osób. Ale ja jestem tym menadżerem, który doprowadził do tego, że połowa mieszkańców Krakowa się leczy tutaj w szpitalu Narutowicza, a jedna trzecia rodzi się.
A co z tym smogiem?
Ja, jak była uchwała sejmiku, razem sejmik działał z Radą Miasta, zagłosowałam tak. Natomiast ani pan, ani pan Gibała nie poparliście. W ogóle się nie interesowaliście tym, a to już był
No nie, przepraszam.
Nie, proszę,
Ja napisałem pismo do
zaczątek,
proszę, proszę z łaski swojej nie
zarządu województwa
a to
insynuować,
i,
był nie, a to
dlatego że
i, i, i bardzo
był
od wielu miesięcy
wyraźnie
zaczątek,
prowadzimy
podkreślałem w tym piśmie, że trzeba
a nie, a to od
działalność
ten zakaz wprowadzić bez,
dwa tysiące
antysmogową.
bez żadnych wyjątków, bez żadnych wyjątków
trzynastego roku był,
Proszę z łaski swojej
Dobrze.
od dwa
i skrócić jeszcze okres karencji.
nie,
tysiące trzynastego roku
Tak więc proszę nie mówić nieprawdy.
proszę nie wprowadzać opinii publicznej w błąd.
już, no pan wprowadza w błąd cały czas, mówiąc, że ja jestem desantem.
Proszę nie wprowadzać, dlatego że prowadzimy
Dobrze, pani dyrektor
W dwa
od kilku miesięcy
skończy.
tysiące trzynastym roku już i należało poprzeć.
działalność na rzecz przyjęcia przez prezydenta tej ustawy.
Natomiast ta ustawa,
Dlaczego pani do tej pory nie poparła y,
Panie
ja teraz
naszych
senatorze.
nie jestem w sejmiku, natomiast pan jest posłem osiem lat.
działań? Dlaczego? Nie jestem posłem, jestem senatorem.
Senatorem.
Senatorem, a przedtem pan był posłem, pan Gibała również był posłem i
To nasza, to nasza partia przeprowadziła przez
Jestem posłem.
te, absolutnie.
Sejm i przez Senat ustawę antysmogową.
Natomiast co ja mogę powiedzieć?
Panie senatorze.
Co pani zrobiła, żeby prezydent podpisał tę ustawę?
Że jest bardzo, proszę pana, muszę powiedzieć, że ta ustawa nie jest dopracowana, jest w ogóle nie, nie odpowiada i nie przekazuje, jaki koszt będzie wdrożenia tej ustawy.
Czyli pani chce jako lekarz,
Po drugie,
Nie, no ale...
żeby ludzie w
jeszcze
Dobrze.
Krakowie umierali wcześniej?
ustawa, nie, ja dążę do tego, żeby było zdrowe społeczeństwo, bo czterdzieści pięć tysięcy Polaków w Polsce choruje z powodu zanieczyszczenia powietrza.
Dobrze. Dwie minuty minęły, pani dyrektor. Dobrze, pani dyrektor, pani
I dążymy do tego.
Ale może
Ja już
skończy, kiedy,
pani by
od dwa
kiedy
zadbała o
tysiące
poseł Gibała,
Kraków jednak i z,
trzynastego roku. Tak jak pan
kiedy poseł Gibała postawi
zachęciła,
dba,
pytanie.
zachęciła prezydenta Dudę do tego, żeby wreszcie to, tę ustawę
bo pan oddycha tym samym powietrzem, co my.
Poseł, poseł Gibała zadaje pytanie pani
podpisał.
Tak jest.
dyrektor Renacie Godyń-Swędzioł.
Szanowni Państwo, widzicie właśnie, jak to przedstawiciele dwóch wielkich partii się we wszystkim kłócą, nie mogą dojść do porozumienia, a Polska traci. Ale moje pytanie dotyczy in vitro.
Mianowicie niedawno wreszcie udało się uchwalić w Sejmie ustawę o in vitro. Trwało to strasznie długo ze względu na opór konserwatywnej części Platformy oraz również pani partii Prawa i Sprawiedliwości, która to partia konsekwentnie od początku do końca była przeciwko tej ustawie, na którą czekają tysiące Polaków, czekały tysiące Polaków. Ci ludzie nie mogą mieć dzieci, często w inny sposób, bez skorzystania z tej zdobyczy najnowszej technologii, jaką jest właśnie in vitro. No i ja chciałem się pani spytać, dlaczego pani partia odmawia prawa tej części społeczeństwa, odmawia tym ludziom prawa do tego, żeby mieć dzieci? Oni nie mogą w inny sposób ich, ich mieć. Dlaczego pani partia jest konsekwentnie przeciwko in vitro?
Renata Godyń-Swędzioł odpowiada.
Ja panu tylko powiem tyle, panie pośle. Ochrona życia poczętego jest. In vitro, to pan wie, jest to leczenie medyczne, jak najbardziej. Ale kosztem, jak wszyscy wierzymy, początek życia to jest przy zapłodnieniu. I teraz, proszę pana, kosztem, kosztem, do, ja nic nie mówię, co powiedziałam, i
Nie, taki jest dogmat Kościoła, ale niech pani pozwala ludziom samodzielnie decydować, czy oni, czy oni chcą tę
Panie
teraz
metodę, czy nie chcą.
pośle,
kosztem nowego życia nie można zabijać innych zarodków. Jest to, jest to ustawa niedopracowana i należy ją dopracować.
Czyli dla pani ważniejsze są zarodki od tego, żeby ludzie mogli mieć dzieci, tak?
Nie, a jak najbardziej, jeżeli...
Niech się pani postawi w roli tych rodziców, potencjalnych rodziców.
Nie, nie, proszę pana, najbardziej wiem, że jeżeli nie może, ale trzeba tak dopracować tą ustawę, żeby kosztem zabijania nie powstało nowe życie. Dziękuję.
No nie no, szanowni państwo, krótko dopowiem, pan redaktor pozwoli.
to jeszcze pani, jeszcze mamy tak.
Nie może być tak, że pewna partia, trzymając na sztandarach dogmaty tej czy innej ideologii, narzuca ludziom to, według jakich zasad mają żyć.
Minutę. Mhm. Pani poseł, pani dyrektor będzie się mogła odnieść.
Każdy z nas powinien samodzielnie móc decydować, czy chce, czy nie chce skorzystać z danej metody, czy to jest metoda etyczna, czy nie jest metoda etyczna, a nie może być tak, że w Polsce będą rządzili ludzie, którzy będą mówili, że ze względu na dogmaty Kościoła katolickiego pewne metody są zakazane. Niech
Na razie,
Pani poseł się, pani dyrektor się
ludzie o tym decydują.
na razie my nie rządzimy, tylko rządzicie państwo.
odniesie?
No ja jestem w opozycji.
Platforma i P S L. Pan w tej chwili jest w opozycji, ale też pan był w Platformie, był pan w ruchu Palikota i tak dalej. Więc proszę pana, jasne, że każdy ma własną świadomość i wolę i decyduje i robi to, co uważa. Nikt mu tego nie może zabronić. Natomiast ja uważam, że trzeba tak dopracować, żeby te zarodki, które się niszczą, kosztem dekalogu jednego z dziesięciu nie zabijać, żeby powstało nowe życie. Tak trzeba to dopracować. I to jest do dopracowania.
Dwie minuty, dwie minuty minęły.
Dziękuję.
Tyle Renata Godyń-Swędzioł, Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję bardzo. Był z nami również senator Platformy Obywatelskiej
Dziękuję.
Jak pan redaktor widzi, nie tylko przedstawiciele Platformy i PiSu się spierają, spieramy się o sprawy ważne dla
Bogdan Klich,
Tak, dla Krakowa.
Polski wszyscy.
a także poseł niezrzeszony Łukasz Gibała.
Wszyscy.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dzięki
Dziękuję panu
Dziękuję bardzo.
wielkie.
Niby żelazne,
senatorowi, dziękuję panu
Miłego dnia.
niby żelazne reguły, no ale emocji nie brakowało.
posłowi.
Dziękuję bardzo.